Dobrze, kontynuujemy rozprawę. Sraj szybciej. Chuj pizda, sperma, jajo, chuj, chuj, chuj. To jest jakiś kurwa idiota jebany przecież. A gdzie świadkowie i dowody? Wyjebane. Ban za Dino Dance, ban za Dino Dance. Oho!
Łączykropek Szoty.
Olonex! Witam cię serdecznie. Elo, elo, nudesik. Dread ci stoi. Mini Mike, mini Mike, mini Mike. White Sigma. Bandura <laughs> Live'a z CS-a. No i dobrze. No i kurwa niezły ban, to mi się podoba. Nie ma kurwa żadnej konkurencji. Dobra. Masz chujową koszulkę, pasuje do włosów. Aha. Mam czarnego chomikę. Mam czarnego chomika. Aha, no i C-word. No nieźle, panie Worek LOL. Tak pan się kurwa przedstawił nam. O co tu kurwa chodzi w ogóle, nie? O co tu kurwa chodzi? Kolego, o co panu chodzi, kurwa? Potrzebujemy tego sound effecta? Co to jest? Cisza, kurwa! <laughs> Kurwa, cisza, cisza na sali! Cisza, kurwa! Co tam się dzieje, kurwa, w tle? Za zjeby. O, zbanowane za całoorda. I dobrze, to twój kolega, zaraz też, kurwa, wypierdalasz. Cisza, kurwa. Dobrze, kontynuujemy rozprawę. No dobra, Worek LOL obserwuje mnie od 11 stycznia 2024 i wtedy też konto założył, więc jest jakiś zjeb. Przepraszam drogą administrację i samego Multiego. Nie wiem, czemu pisałem takie brzydkie słowa. Serio, chuj wie, jeśli mnie odblokujecie, to się nigdy nie powtórzy. Z góry dziękuję. A gdzie świadkowie i dowody? Słuchaj. Dowody to wyciągaj chuja z wody. XD. No to debil jest, kurwa, no on tak. Kocham multi, kocham multi, a później pa. Kurwa, pisze, bejtuje na N-worda. Zobacz. Sraj szybciej. Chuj pizda, sperma, jajo, chuj, chuj, chuj. To jest jakiś kurwa idiota jebany przecież. Jakiś debil to jest, zobacz. Co on kurwa zobacz, pa. Zobacz na to. Stinky cheese, my Kogu, oh my dog. <laughs> Niesamowity ziołek, nie? Dobra, banuję go. Spierdalaj. Kurwa debilu. Hania, mogę moda? Siema. <laughs> Nic nie zrobiłam złego. <laughs> Kurwa, Hania. Ono tak, siema i ban. <laughs> Ban za siema. Dobra, dam jej ubana, nie? Dam jej ubana. To było w listopadzie. Następnym razem się nie witaj, bo perm. <laughs> Dobra, mamy pierwszy unban.
<laughs> Siema, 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 siema. No yoga. Co to znaczy? Happy Brick Day, proszę o nudbana. S, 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 S. Co? Co kurwa? Kiedy to było? O co chodzi? Na telefonie masz opóźnienie. <laughs> To jest otwarte. Nie, nie ma sensu. Aha, on tu też kurwa, pa! Jebany kurwa! W grudniu chłopie próbował pisać takie rzeczy i chłopie drugi... Nie no, to jest... Ja pierdolę, nie? To jakiś debil kurwa jest, nie ma sensu. Dobra, Reniferek Staś. Elo... Co? Nie wiem, co to znaczy. Buja! Giart! Giart! UB! Dobrze! Duner. O co chodzi, kurwa? Dzień dobry, drodzy moderatorzy. Chciałbym się domagać o unbana, ponieważ moim zdaniem to nie powód do bana. <laughs> No dobrze. Użytkowniku, o co ci chodziło z tym griat, kurwa? O co ci chodziło, bo nie wiem. Nie jestem w stanie zrozumieć. Dobra, zobaczmy, co on pisał w ogóle. Czy to jest jakiś widz? Graj w Fortnite. Graj w Fortnite, graj w Fortnite. S, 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 A, S, A, S, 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 budowa, budowa, budowa. Budowa, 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 budowa. Mineta. Ha, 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 ha. A pierdolę. Scam, sram, scam. Wasted dupa, wasted dupa. O co chodzi z tym ziomkiem? Nie, no to jest jakiś dziwak. Losowy generator słów, nie? <laughs> Niech spierdala. Losowy generator słów. Dziwak jakiś. Ani się nie udziela. Placki. No przepraszam, zobaczyłem, że ktoś tak napisał, to ja też, ale mogę opowiedzieć żart. Wchodzi Jasiu do restauracji i krzyczy: to ja, to ja, a to nie był on. Dobre. Spierdalaj. Dino Dance, Dino Dance, Dino Dance. I losowy N-word. Ja pierdolę. Jebać policję, tylko Legia. Kurwa, o co chodzi z tymi ludźmi? O co im kurwa chodzi? Chłop tak, Pruszków, Pruszków 1999. Pruszków, pan Robótka, Karolek. <laughs> O co chodzi? Co ma Pruszków kurwa z Karolkiem? O co kurwa chodzi?
Multi kiedy GTRP? I człowieku Dino Dance, nie? I człowieku Dino Dance. Dino Dance. Listopad 2000. Nie wiem, to też jest jakiś kurwa debil. N-word. Wyjebane. Ban za Dino Dance, ban za Dino Dance. Oho! A co to jest za ban? O Jezu, ja mu dałem bana w 2021 roku, kurwa! 27 czerwca mu dałem bana. Za co bloka mam tu? Kurwa, za co ja mu dałem bana, ty? Dobra, czas na dowody, ale dobra, widzicie? Zobaczcie, ten użytkownik mnie nie obserwuje. To na pewno zmienia troszeczkę postać rzeczy, tak? Jest on wtedy, że tak powiem, no, ma mniejsze szanse na unbana, tak? Ma mniejsze szanse na unbana. Natomiast kim jest ta postać, to mnie ciekawi. To jest jakiś stary ziomek, bo ma 2012 konto stworzone. Czy ja mogę zobaczyć w jakiś sposób? Xayoo.pl pewnie kurwa nie działa, znając życie. Ale może coś znajdę na niego. Chociaż jakąś starą historię, żeby była. Ale nie wiem, pewnie nie znajdę. Bo chciałbym zobaczyć. O, jest! Dobra, zobaczmy, kogo on kurwa obserwuje. Gdzie jest Kilupen? No i mamy tak. Kilupen ostatnio widziany był Volt Banicja. Nie mam pojęcia, kto to jest. Paris Platynow top 1, drugi Szymol, Franio, Adamcy, Pelcu. No widzę, że zajebista ekipka tutaj się nam szykuje. Oglądał Evron przez 10 minut, Klaudię Croft przez 35 minut. To dłużej niż Evrona. Niesamowite, kurwa. Czy mam mnie gdzieś w topce? Pewnie nie, bo miał bana, kurwa. Dobra, widzowie! Szybkie głosowanie! Szybkie głosowanie, bo wy zadecydujcie. Szybka ankieta. Już wam robię ankietę, bo wy zadecydujcie, bo to było w 2021. Ja nie pamiętam za co. Nie pamiętam, za co mu dałem bana. Ban czy UB? Dobra. Ban UB. Dobra, macie 35 sekund. Dobra, poszło! Nie piszcie na czacie, tylko jest ankieta, kurwa, debile. Ty pewnie banowałeś wtedy kogoś na wszystkich kontach od YFL i nie dałeś komentarza? A, możliwe. Ja kojarzę, ta emigrantka to była taka głupia streamerka.
Nie kojarzę za bardzo. Albo coś było takiego? Nie wiem, ale nie wiem, o co chodziło z tym. Może jakiś klip oglądałem czy coś. Ale to był 2021, to ja nie pamiętam, kurwa, co to było. I ty chyba nie chciałeś jej promować? I co, i że mu bana wtedy dałem? Ale nie, no zobacz, to jest... Patrz, to jest stare 3 miesiące, kurwa, różnicy, kiedy on to napisał. Bo on to napisał w marcu, a ja mu dałem bana, kurwa, w czerwcu. Dobra, sprawdźmy wyniki ankiety. Użytkownicy zagłosowali jednogłośnie. 3216 głosów na unban, 393 głosów na ban, czyli użytkownik zostaje odbanowany. Nie wiem za co. Dobra, mamy unbana, moi drodzy, witamy serdecznie. Oni najazd zrobią, jak będzie wiadro robić. Co, kurwa? A, dobra, ja wiem, o co chodzi. To był kurwa YFLSMP. To <laughs> był YFLSMP. Jak ja powiedziałem, że będę banował za tego, za spoilery. Że jak wtedy nam wjeżdżali na bazę, kurwa, to jak robił Nex chyba wiadro, to oni wtedy czy ja wiadro robiłem, nie pamiętam. Dobra, dam mu bana, bo to było dawno. Minął rok, kurwa, ponad. Jeszcze jeden spoiler i cię wypierdalam. Dam mu bana, bo to był rok temu, kurwa, wyjebane. Ty jesteś, kurwo, pierdol się. Co? Pozdro, XD pozdro, a no i sorry. O co, kurwa? O co, kurwa, chodzi, ty? Kogo on ogląda? Gombao. Borsuk. 40 minut ma u mnie. Dobra, niech spierdala, to jakiś debil jest. To jakiś debil po prostu. Dziwak. Do widzenia. Trącony do lochów. Dobra, multi-steer, multi-stream, F2F, no wiadomo, i N-word. O, proszę bardzo. O, i jeszcze kurwa odbanuj, o i P-word. O, niesamowity kurwa. Niesamowity kurwa debil. Janki 030 ze stycznia, kurwa, idiota, jakiś kurwa pożyteczny debil. Sprawdźmy, kogo ogląda. O, Kapitana Bombę. <laughs> O, to nieźle, kurwa. Dobra. Jakiś debil. Do lochów, kurwa, na stałe. Do widzenia. Zobacz to. FN Moneymaker. Zbanował Nordis Gierczak. No, Nordis Gierczak. Sorry, nie wiedziałem, że nie mogę linków wysyłać. Koleżko, no nie można, nie można. Widzę, że tutaj tylko wchodzisz, żeby wysłać jakieś linki i napisać wyruchaj mi cipę. Niesamowity użytkownik. Sprawdźmy, od kiedy mnie obserwuje. 2023, no to jest...
To jest, no, że tak powiem, no, widz, który nic nie wnosi do tego streama, nic nie pisze, itp. Itd. No widzowie, ja bym go zbanował, no bo to on jakby nic nie wnosi, kurwa, nie? Ale 29 stycznia 2024. On nic nie wnosi, kurwa, debil.
Łączykropek Szoty i wszystko jasne.
Łączykropek Szoty.